Siemanko, z tej strony PolskiZiomek.pl. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować poprawnie Pigwin Packa. No dobra, więc wchodzimy w naszą przeglądarkę. Ja mam Operę i Google Chrome. I wchodzimy w link podany w opisie. Schodzimy na dół. O ja. Naciskamy Download. No i te inne pobieramy. I czekać. O Jezu, lagi, lagi. Co? Okej. Powinna być taka ikonka, jak się pobrało, no to ja. No to jest taka ikonka i pisze Minecraft Pigwin Pack. Niezależnie od tych napisów. Okej, no to teraz wchodzimy, wyszukaj program. Tu wyszukaj i procent app p d a procent enter kropka Minecraft. Ja jeszcze mam nową wersję systemu Windows i nie zainstalowałem i nie włączałem Minecrafta. Tu będą wszystkie rzeczy, więc tylko my wsadzamy Pigwin Packa. O kurde, gdzie on jest? Jo! Kurde, sorry. Kurde mać! Okej. No i kurde, jeszcze raz. <laughs> Sorry, sorry, poprawka. Co jest? Okej, ja nie mam włączonego Minecrafta i nie włączałem. Więc wsadzamy tego Pigwin Packa. Naciskamy instaluj i czekamy na instalowanie. Powinno być takie coś, to i to. Moc. Tam jest bardzo dużo. Mutant Craze, Golden Egg i minimapka. No i bardzo dużo, bardzo dużo. Tu nie wiem, o co chodzi, ale tu coś jest. No i tutaj też nie wiem. Okej. No więc to byłoby na tyle. Więc siemanko, nara.